Co to jest innowacja? Innowacja to nowy pomysł, który wcielony w życie jest użyteczny dla ludzi, stanowi dla nich pewną wartość. Mamy różnego typu innowacje. Innowacją jest telefonia komórkowa, jest telewizja na żądanie, są nowego rodzaju silniki samochodowe, odrzutowe, hulajnogi z silniczkiem. Jest tego bardzo dużo. To są innowacje produktowe. Są, mamy także innowacje organizacyjne. Z najbardziej znaną innowacją jest taśma produkcyjna Henry Forda, która wprowadzona właśnie w, na początku dwudziestego wieku spowodowała, umożliwiła znaczącą redukcję kosztów produkcji, w tym przypadku akurat samochodów, później upowszechniona w innych gałęziach przemysłu spowodowała znaczącą redukcję kosztów różnego rodzaju urządzeń. Mamy też innowacje w modelu biznesu, organizacyjne. I tutaj najlepszym przykładem wydaje się model biznesu firmy Apple, która przez lata produkowała różnego rodzaju urządzenia. Na początku obecnej dekady wprowadziła na rynek odtwarzacz do muzyki, jednocześnie uruchomiwszy sklep z muzyką, na którym zapewniła dostęp do bardzo wielu utworów po niskich cenach. Nie zarabiała na sprzedaży muzy- muzyki, natomiast sprzedając urządzenia, z których wyłącznie dało się słuchać i kupować muzykę w iTunes, zbudowała wartość firmy przekraczającą, grubo przekraczającą sto miliardów dolarów. Jednak warto podkreślić, że nie każda innowacja może być podstawą do zyskownego biznesu. Niektóre nowe pomysły, które co prawda rozwiązują problem, są na tyle drogie we wprowadzeniu albo na tyle trudne, wymagają tak kosztownych, kosztownej edukacji klientów i użytkowników, że nie opłaca się tego wprowadzać. Ale nawet te innowacje, które charakteryzują się niskim kosztem wdrożenia oraz rozwiązują istotny problem dla użytkowników, za które oni są gotowi płacić duże pieniądze, nie przez wszystkie firmy jest odpowiednio wykorzystywany. Potencjał, jaki tkwi w nowych pomysłach rozwiązujących problem ludzi, to jak zostanie wykorzystany, zależy od strategii i pracy nad, nad budową firmy. Zresztą należy pamiętać, że wiele z nowych pomysłów, większość, przeważająca większość jest, nie nadaje się do tego, żeby ją opatentować. W związku z tym każdy może próbować kopiować dany, dany pomysł, czy na biznes, czy na produkt. Niejednokrotnie firmy rozwinięte, posiadające duże zasoby, sieć dystrybucji i mm, dużą sprawność marketingową, mogą dany produkt łatwiej wprowadzić na rynek i zrobić to skuteczniej. Dlatego często zdarza się, że nawet innowacyjne firmy relatywnie krótko, po okresie czasami dwóch, trzech lat istnienia, po, po wprowadzeniu, takim startowym wprowadzeniu produktu na rynek, decydują się na współpracę z dużymi koncernami, często sprzedając całą firmę właśnie czy to firmie typu Google, Apple, czy na polskim rynku dużym portalom, dużym, po prostu dużym korporacjom. Strategia i pomysł na wyciśnięcie, wyzyskanie całego możliwe, możliwego potencjału tkwiącego w danym produkcie czy w danym pomyśle jest niezwykle istotny. Ale innowacja to nie tylko produkty, tak jak powiedziałem na wstępie, to także dążenie i wymyślanie pomysłów na rozwiązywanie, wydawałoby się, drobnych, codziennych kwestii, na codziennym wprowadzaniu drobnych udoskonaleń i niejednokrotnie to właśnie ta skumulowana wartość pojedynczych, drobnych może zmian i usprawnień decyduje o tym, że wygrywamy na, na rynku. Innowacja jest niezwykle istotna i bardzo ważnym jest poszukiwanie miejsc, w którym można w sposób unikalny zapewnić rozwiązanie jakiegoś problemu bądź dodać jakąś wartość dla, dla klientów. Natomiast bardzo często spotykam się ze zjawiskiem, gdzie przedsiębiorca, przedsiębiorcy wydaje się, że, że jego pomysł jest nowy, natomiast no, nie zadał sobie wystarczającego trudu i, i nie dołożył należytej staranności, żeby zbadać, zbadać rynek i sprawdzić, czy na pewno dany produkt, czy dany pomysł nie został już zrealizowany. I tutaj najlepszym sposobem jest sprawdzenie w internecie o różnych e, słowach kluczowych, czy aby to, co wydaje nam się genialnym odkryciem, eureka, przełomowym rozwiązaniem, czy przypadkiem nie jest to pomysł, który został już wdrożony, bo niejednokrotnie zdarza się, że to są pomysły, które nie tylko zostały wdrożone, ale nawet już rynek zweryfikował negatywnie dany pomysł. Już okazało się, że to nie jest dobry pomysł na biznes. Dlatego staranność i energia włożona w to poszukiwanie oraz sprawdzenie, czy, czy pomysł naprawdę jest dobry, oraz konfrontowanie pomysłów z, z przyjaciółmi po to, żeby wyrazili swoją opinię na temat przydatności danego rozwiązania jest niezwykle istotne i nie powinniśmy w tym obszarze czynić żadnych kompromisów.